Czy wy też to widzicie? Tak! Chodzi o tego wielkiego, strasznego giganta, który dzisiaj przyjdzie do widza, by zniszczyć jego świat. Więc jeżeli nie chcecie, by waszego świata nawiedził ogromny Steve, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo filmy są codziennie. A ja dzisiaj jako ten gigant będę trollował widza. O nie, on tu idzie. On tu idzie! On tu nadchodzi! Nie no, zblokowałem się. I mam dzisiaj mały problem, ponieważ żeby kontrolować tego giganta, naprawdę muszę się postarać. Jak widzicie, kiedy przyjmuję jego formę, to widzę tylko jego nogi. Więc pomyślałem, że może dzisiaj większość poprowadzimy z perspektywy widza, a w tym celu mam specjalnie przygotowane konto. Odpalę sobie Spectator Mode i możemy się po prostu wcielić w perspektywy tego widza, jak widzicie. Czyli teraz widzę to, co on, tylko że tak, on, on się nie rusza aktualnie. A dobra, teraz się rusza. Więc teraz widzimy to, co widzi widz, a ja na drugim koncie spróbuję teraz go znaleźć. Dobra, znalazłem jego domek i on gdzieś wchodzi do cave'a. No nie jest to zbyt okej dla nas informacja, bo chciałem go straszyć na górze. Ale dobra, zobaczymy, może zaraz stamtąd wyjdzie, kto wie, kto wie. I spróbujemy gdzieś sobie stanąć daleko. Dobra, ja sobie gdzieś tam stoję, już czekam na niego. Ja wiem, że wy tego nie widzicie, teraz co się dzieje z mojej perspektywy. Ale dobra, zobaczymy, czy nas zobaczy. Okej, okej, dobra, patrzy się na nas. Zróbmy tak, tutaj stoimy za drzewem i vanish. I zniknijmy. <laughs> Zobaczcie, idzie tam teraz. Okej, ja tutaj może wam pokażę. Cały czas na drugim Minecrafcie mam odpaloną kontrolę. O, wychodzi i mnie nie ma. Okej, to teraz sobie staniemy gdzieś indziej, ale za tym drzewem idealnie zniknąłem. Fajne jest to, że widząc jego perspektywę mogę się kamuflować. Ej, na najlepsze jest to, że on nic na to nie napisał. Nic, nie zareagował. Znaczy, jakby poszedł to sprawdzić, <laughs> ale nie wiem, może myślał, że mu się przywidziało, czy coś. Dobra, idąc dalej. Ja naprawdę nic nie widzę przez tego giganta, bo jego nogi mi przeszkadzają, ale to nie jest ważne. O, dobra. Ej, było mi widać, gdzie tam pojawiłem. Było mi widać, było mi widać, było mi widać. Dobra, on idzie tam sprawdzić mnie znowu. Okej, <laughs> a mnie znowu nie ma. Idealne wyczucie co do czasu. Zróbmy może tak. Weather, weather rain. Może odpalmy, żeby padało w Minecrafcie. Okej, jeżeli pada, to od razu jest lepsza atmosferka. Bardziej mrocznie się robi. On po prostu kopie dalej kobla. Znaczy, kobla. Węgiel, nie kobla. To, to, to nie jest naturalne zachowanie totalnie. Nie wiem, o co chodzi. Chyba totalnie go nie obchodzi gigant. Zaraz sprawimy, że będzie go to obchodzić. Ale najpierw, dobra, gdzieś tutaj dalej się zróbmy w widzialni. Dobra, podbiegam tam właśnie w tamtą stronę. On się tam, tam się, on się tam nawet patrzy. Jakby pamięta, że tam wcześniej był ten gigant. Okej, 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 okej. Patrzcie, znowu znikamy. <laughs> Biegnie do nas, ale nas już tutaj nie ma. Ej, to jest sobie śmieszne, że tak gigantyczna postać tak łatwo może się schować. Zróbmy może tak. Y, strzelmy piorun w jego dom. Summon, lightning bolt. Dobra, ja tutaj sobie wpisuję. Okej. Dobra, nagle się tutaj pojawiamy. Patrzymy się na niego i zniknęliśmy. Po prostu. I <laughs> już strzeliłem piorunem. Ewidentnie jest mindfuckowany. No z mojej perspektywy na to tak, no jakby ja widzę tego wielkiego zombiaka, ale jestem teraz niewidzialny, więc on go nie widzi. Zresztą czego dowód macie teraz w postaci jego perspektywy. Może zrobię tak.
Dobra. I z... <laughs> O lol! Ej, ale epicko to wygląda w sumie. Czy on pójdzie tam teraz to sprawdzić, czy on się schowa do domu? Nie, on się schował do domu. To mocne. Ej, stoimy przy jego oknie, ale przy drugim stoję. Okej, bo on się teraz patrzy tam. Dobra, może zróbmy tak. Przejdźmy. Okej, widział moją nogę. <laughs> Jestem znowu niewidzialny. Ej, w sumie oglądanie trolla z perspektywy widza też jest spoko opcją. Napiszcie, widzowie, czy wam się to podoba w ogóle. Czy chcecie więcej w takim stylu odcinków? No w tym wypadku, no niestety, ale z mojej perspektywy to totalnie beznadziejnie wygląda i mega wkurzają te nogi, więc musimy coś przy takiej konwencji. Wiem, co zrobię. Wysadzę gdzieś T N T. A na razie sobie wyłączę to. Dobra, nie wiem, gdzie on jest, ale on coś tam chyba kurczaki zabija, bo coś słyszę. Dobra, gdzie on? On chyba tam poszedł, nie? Dobra, zrobiliśmy tutaj dziurę u niego. Może tutaj też przyzwiemy piorun? Okej. Dobra, tutaj przyzywam pioruny. Nawalam tymi piorunami. Dobra, czy on, czy on to widzi? Dobra, widzi. Dobra, strzelam znowu. Teraz vanish. Okej, strzeliłem piorunem i zniknąłem. Teraz jak tam pójdzie, to zobaczy... Ej, zaraz, czemu on zbiera borówki? Czy on robi zapasy? Czy on zauważył w ogóle, że mu tam dziurę zrobiłem? Nie, on, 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 on nic nie ogarnia, widzowie. A nie, widzi, widzi, dobra. Widzi, że jest tutaj dziura. Może powinniśmy jeszcze... Nie, bo teraz pada, może zróbmy tak. Weather clear zrobimy. Albo to dopiero jak zajdzie noc, właśnie. Ile jeszcze zostało do nocy? Nie mam pojęcia. Czy gdzieś tutaj widzę, widzę... Ej, ja nie widzę, ja nie widzę słońca. Może ja mam wyłączone słońce? Nie, nie, nie mam, okej. Okay. Ja nie wiem, o co chodzi. Minecraft, halo? Czemu nie ma słońca na moim świecie? Może to, że są chmury i pada deszcz? To by było niby logiczne wyjaśnienie. On tutaj rozkopuje tego kobla. Czyżby on tutaj czegoś szukał? Trochę sprawia to takie pozory. No tak, on tutaj ewidentnie próbuje się czegoś dokopać. Możemy, ja wiem, co zrobimy. Spróbujmy gdzieś tam przejść w jego pobliżu, w jego horyzoncie. Okej. <laughs> Czy on nas widział? Nas musiał widzieć. A, nie, bo to nie jest jego perspektywa, no tak! Ja zapomniałem, że wyszedłem z jego ciała. Dobra, to, to dużo tłumaczy w sumie. Zobaczmy teraz tak. Skoro on tam znowu jest, ja tutaj szukam jego domku, bo go zgubiłem. Sorry, ale ten las naprawdę jest tak gęsty, że jego domek trudno jest tutaj zauważyć. O, no nie, dobra, widzę, widzę, widzę. Dobra, ja sobie znowu chodzę jako ten potwór, tyle że on coś przepala. Nie wiem, czy on się, czy on się zbroi. Dobra, może gdzieś tutaj między drzewami powinniśmy? Nie wiem, na ile jesteśmy widoczni i skąd. Okej. On gdzieś tam idzie dalej. Dobra, wiecie co, ja tutaj muszę zmienić pozycję swoją jednak. Spróbujmy go wyciągnąć po prostu w głąb lasu, żeby poszedł za tym gigantem. Dobra. O, no, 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 prawie, prawie powinien być w stanie nas zauważyć. Jesteśmy w sumie bardzo blisko niego. Może wejdziemy mu bardziej. O, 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 widać nas. Widział, widział nas. Dobra, widzi nas. Może on się nas boi. Dobra, patrzy się w tamtą stronę. Spróbuję mu się gdzieś tutaj pokazać między tymi drzewami, ale naprawdę chodzę na ślepo, widzowie. Znaczy muszę dwa ekrany naraz ogarniać. Okej, on chyba akurat się schował za drzewo, tak niefortunnie. O kurde. Dobra, ja wiem, co zrobię. Po prostu pobiegnę tam. O kurde. I właśnie, bo on jest centralnie koło nas. On centralnie było widać moją nogę za tym drzewem. Czy on mnie widział? Czy on mnie... Nie. Dobra, zgubiłem go.
O, o, co mi było widać kantem, kantem, ale ja mam chyba większego fowa niż on. Dlatego ja siebie widzę, a on mnie nie. Oho, creeper. No i nice. Nie, to jest naprawdę bardzo trudne, widzowie. Mam pomysł, skoro on się oddaje od swojego domu, to może czekajmy na niego koło jego domu właśnie. Dobra, i teraz tak, jak pójdzie do domu, to powinien mnie zauważyć, ale dziwne, nie wiem, kiedy się zrobi w końcu noc. O, teraz się ściemnia. Mhm, dobra, czy... O, o okej, było mi widać, było mi widać. Ej, ale on mnie nie widział. Damn! Ale tak się chce pokazać temu widzowi to. O, o, było mnie znowu widać za dachem. O nie, on mnie nie widzi. Dobra, spróbuję znowu podejść trochę wyżej. Spróbujmy przejść. Ej, on się, on się patrzy w drzwi. Dobra, ej, czy się patrzy przez to okno i nas zobaczy? Czy nie? Nie, musi... Nie. O, o, wi widać było moje nogi przy, przy oknie. O yo, o yo. Ej, on wychodzi. <laughs> I wchodzi w swoje krzaki, rozwalił se krzaki w ogóle, co jest? O, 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 widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. O nie, o nie, muszę się schować, muszę się schować, muszę się schować. Szybko vanish. I tak, zniknęliśmy w idealnym momencie. Dobra, kolejna sprawa. Zostawmy może jakieś ślady po sobie. Vanish, G M jeden. Ej, on pisze na czacie, jest tu ktoś? Nie widziałem tego, nie wiem, kiedy on to pisał. Teraz zróbmy game rule, do daylight fa- dobra, cycle, żeby po prostu już ta noc się nigdy nie skończyła. Żeby to utknęło w tym momencie, a to jest moje właśnie drugie konto, którego swojego obserwuję, ale... Ej, właśnie, tutaj nie byłem niewidzialny. Dobra, ale sobie już włączyłem niewidzialność. Znaczy, jego tutaj nie było, więc nie zauważył. Ale by mogło być blisko od demaskowania. Podpalmy może mu ten las. Dobra, dodajmy trochę więcej akcji tutaj do tego. Dobra, czy zauważy się palą drzewa? Oho, dobra, widzi, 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 widzi. A teraz na drugim koncie powinienem się zamienić w giganta. The Giant. Wyłączam Vanisha i sobie po prostu będę stał. O, o, i znowu mi było widać. Czemu on rozwala drzewo? Czy on, czy on nie chce, żeby mu się to rozpra... Ale co? Tak to pójdzie po koronach drzew. Co, dlaczego on to robi? Co jest? Nie za bardzo rozumiem. Dobra, i teraz zróbmy tak. Summon Lightning Bolt. Okej, strzelamy piorunami. Widzi, widzi gdzie, gdzie walą pioruny. Dobra. O nie! Aż wyrzuciło z serwera. Dobra, ale poszedł tam, zobaczył, że mnie nie ma, bo akurat, no, wyrzuciło mnie i... <laughs> A ten las się dalej pali. Dobra, zróbmy tak, bo to, to się nie spodziewałem, że mnie tak szybko wyrzuci w sumie. Dobra, znowu walę piorunami. Patrzę się gdzie, widzi, że tam. Zniknąłem, walnął tam piorun i teraz stajmy centralnie za jego domem. Skoro on już wie, że pioruny pokazują miejsce, w którym y, się pojawia wielki zombiak. Dobra, i spójrzmy za dom się schować. Vanish. O nie! Chowany, ale jestem gigantem. Jak widać, da się? Da się. W jakimś stopniu. Myślę, że trzeba by było gdzieś tutaj mu coś jeszcze wysadzić. Zróbmy może tak. Dobra, tutaj pyk. Będę robił tak, że tam, gdzie będzie walił piorun, tam będzie wybuchać. Znowu, znowu idzie za domek, tak? Bo widział, że walił piorun, tak widział. Nie wiem, czy nawet się skapnął, że tam jest ten teren rozwalony. Ej, jakbyśmy zrobili taką do samej ziemi, taką dziurę. Ej, to jest dobry pomysł. Dobra, spróbujmy zrobić taką głęboką dziurę na samo dno. Dobra, kopiemy dalej. Kurde, ile tutaj tego... Aha, dobra, tutaj aż do bedrocka. Więc teraz sobie zaznaczmy odtąd. Ojoj, to naprawdę będzie dużo T N T. Dobra, tutaj już to nawet sobie będę... Hmm. Nie no, to nawet nie ma sensu kłaść tego T N T, bo i tak komendą go położymy. Dobra, set T N T.
I teraz będziemy tutaj strzelać centralnie, żeby jednocześnie, żeby to podpalić oczywiście. Okej, ej, nie, bo on tutaj podchodzi. O nie, o nie, szybko wybuchajcie T N T. On nie wie, co się dzieje. O yo, o yo, no tak, no tak. Ej, zatkajmy to. Okej. Dobra, zatkałem to przed nim. Dobra, widział, gdzie uderzył piorun. O nie, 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 oby to mi wysadziło. O, <gasps> patrzcie, prawie tam wpadł, yo! Ej, to, to było bliskie, prawie zabiliśmy widza. Dobra, czy na samym dole, jak się pojawię jako... Ej, zaraz, czy tutaj serio się... Aha, dobra. The Giant Vanish. Patrzcie, spróbujmy na niego wylecieć. Nie wiem, czy to się uda. Uwaga, bo on ma mały... O, patrzcie, jak to wygląda! O, yo! <laughs> I Vanish zniknął, <laughs> się tam muruje. Ej, dobre z tą dziurą, naprawdę dobre. Tego się nie spodziewałem, że tak dobrze wypali. Patrzcie, patrz, patrzcie się na dół, <laughs> ale nie, dobra. Jednocześnie ucieka do góry, na dole już nic nie ma. Ej, ta, ta dziura była spoko w sumie. Dobra, znowu nawalam piorunami. Spróbujmy może... On te, on, on chyba, nie wiem, czy on nie, nie słyszy? Nie, nie, on się nie rozgląda za, za tym piorunem nawet już. Dobra, <laughs> idealnie. Jest git. Ej, właśnie, tutaj się porobiło dużo ognia, może mu się dom podpalić. I on chyba o tym wie. On chyba tam biegnie to gasić. <laughs> Ej, znowu w te pogrzyby swoje wszedł. Ja nie wiem, czy on powinien y, żywić się borówkami, skoro one stwarzają dla niego większe zagrożenie niż dają mu pomocy. No ale cóż, no co, co zrobić? Ej, czy jeżeli będziemy walić piorunem w jego dom, to on wejdzie na, na dach domu, czy nie? Ej, to wygląda w sumie, jakby to waliło za domem, a nie na domu. Dobra, cały czas mu nawalam piorunem w dom. I teraz tak, teraz jestem na jego dachu. Dobra, patrzymy się na niego, nie wiem, w którą stronę mam się patrzeć. Mhm, tutaj, prosto na niego. I <laughs> ucieka! Dobra, dalej go gonimy. Ucieka i teraz zniknijmy. Dobra, jak widzicie, jak się już się obraca, to mnie już nie ma. Ale przynajmniej wiem teraz, że na pewno się boi. I wiecie co? Mam pomysł. A takich gigantów możemy spawnować chyba kilka. Zobaczcie, teraz ostrożnie chodzi. <laughs> Się chowa za drzewem. Ej, ej, musimy... <laughs> Jeżeli się chowa za drzewem, to może powinniśmy stać za nim. Ej, może biegnijmy za nim. No dobra, zrobimy tak. Ale najpierw strzelimy piorunem ostrzegawczym. Okej, widzi, że nie ma przed sobą, więc to musi być za nim. Okej, <laughs> ucieka. Biegniemy za nim. Szybciej biegnijmy, na sprincie. Dobra, podchodzimy tutaj do okna. Obejdźmy od drugiej strony teraz. Okej, od jeszcze jednej. I teraz finalnie może otwórzmy mu nawet drzwi. Ej, co się stanie, jak mu otworzymy drzwi? Myślicie, że się zamuruje? Dobra, spróbuję. Ej, nie, nie jestem w stanie mu otworzyć drzwi. Ej, tam jest takie małe okienko ma nad drzwiami, co jest? Ej, patrzcie, teraz jaki idealny timing mam z tym! Spróbujmy y, jakoś y, może podpalić mu ten domek tymi piorunami. Patrzcie, cyk, strzela to. Dobra, nie, on się ewidentnie boi wyjść z domu. M- może zróbmy tak, wysadźmy tutaj coś koło jego domku. Uwaga. Okej. Zauważ, że tutaj wybuchło coś koło niego, idealnie. Dobra, wybuchnijmy z drugiej strony teraz. Znowu coś wybuchło, on to, on to, on to musi, musi słyszeć. Dobra, kolejną, w kolejnym miejscu pod, wybuchnijmy. Ja wam może pokażę z mojej perspektywy, bo tutaj w sumie to on nawet nie jest w stanie tego zauważyć cały czas. Ej, ale ma tutaj nieźle już zniszczony teren wokół domku.
Jeszcze w jednym miejscu, na spokojnie, dookoła mu powybuchajmy po prostu, ile możemy. Dobra, tutaj sobie dajmy dwa T N T, bo tutaj jest większa góra. Co on robi? On coś, on coś, aha, on tutaj muruje. Okej. Dobra, wszedł do domu, idealnie. O nie, nie wszedł. Dobra, trzeba, by, trzeba być ostrożnym, bo tutaj chciałem T N T wysłać, a ja nie chcę, żeby widział samo T N T. Chcę tylko, żeby widział co najwyżej wybuch. Pyk. Jak to teraz będzie bliskie wysadzenia, to... O. Okej. Same paranormalne rzeczy. Cały czas jest noc. Może zróbmy tak. Dajmy mu efekt. Tylko jaki on ma nick? Właśnie. On ma nick Fasola, bo <laughs> M M M M to moje drugie konto, z którego właśnie patrzę na jego perspektywę. Efekt give, Fasola, Darkness, Infinite, Amplifier jeden, True. Dobra, jak to, jak to wygląda teraz u niego? Zobaczmy na sobie. Aha. Dobra, to wygląda mega niepokojąco w sumie. Mega nic nie widać. A nie, dobra. Jeżeli będzie miał świat... W, dom, w domu u niego chyba będzie widać. G M trzy. Co tu się dzieje? <laughs> Dobra, fasola już powoli chyba nie wytrzymuje tego wszystkiego, tego natłoku rzeczy. Ej, ale to by było mocno, jakbyśmy... Ej, ja mam pomysł, co możemy zrobić. Efekt Clear Darkness. Weźmy Wanda, G M jeden, ale z Vanishem. I po prostu usuńmy mu wokół domku świat. I tak nie będzie za dużo widział, nie? Expand pięćdziesiąt D, set zero. Tylko ja mam nadzieję, że on jest w domu. Dobra, jest w domu. Jak to teraz wygląda? Dajmy sobie efekt. Ej, dobra, tutaj, tutaj wygląda, jakby była przepaść po prostu. <laughs> Okej, okej, dobra. Czyli trochę efekt osiągnięty. Usuńmy dalej coś więcej. Znaczy nie usuwamy całego świata. To, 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 to nie, tylko które izolujemy. Expand sto U sto D, set zero. Dobra, i gdzieś też dotąd. I tak samo set zero. Okej. I mamy ostatni kawałeczek. Cyk, cyk. Set zero. On tam siedzi wystraszony w tym domu. Ej, dobra, bo ten... <laughs> Ten dom to w ogóle... Gdzie się nie popatrzy, to nic nie będzie widać. Gdzie on jest? Halo, przepraszam. Aha, dobra, jest dalej w domku. Już się wystraszyłem, że go nie ma. A, no tak, ja tutaj przecież mam jego perspektywę. Efekt y, give może dam na ten M M M M. Darkness, Infinite, tak, tak jak tam było. I True. Dobra, u mnie na drugim koncie jest efekt, tylko tutaj widać tak, ale jak dlatego, że mam Vanisha. Jak włączę Vanisha, no to widzicie od razu, że... Ej, w sumie, w sumie trochę tam widać chyba. Chociaż, chociaż nie wiem. Ej, chyba, chyba trochę widać, czy nie widać. Możemy dać mu jeszcze, możemy dać mu jeszcze efekt give. To była fasola trzy. Blindness Infinite. Dobra. Na swoje konto też dam i zobaczymy, jak teraz się to komponuje. Ej, czemu na moje konto to nie działa? Czy, czy on to widzi, co jest na dole? Ej, ja mam pomysł, patrzymy się teraz patrzy. O tak, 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 The Giant. Vanish. I teraz wylecimy prosto na niego. O kurde, o kurde, co jest? Ale to wygląda epicko. O kurczę. Dobra, Vanish, zniknijmy. Patrzmy się teraz przez okno. Nie wiem, gdzie jest okno, szczerze mówiąc. On zabudował te drzwi.
Okej. <laughs> Tam by też widział. Ej, ja mam kolejny pomysł. Co jakbym... Kurde, nie wiem, czy, nie wiem, czy on nie zauważy, że mu dach usuniemy, ale by tak się na niego patrzeć przez dach, na przykład. Spróbujmy. Dobra, set zero. Kurde, nie, bo on ma ten dach jakiś dziwny w ogóle tutaj. Wy nie widzicie, ale sorry. Dobra, patrzy się przez okno i teraz my patrzymy się na niego przez dach. Czy myślicie, że, że czy, czy to będzie, czy to będzie dobrze? Dobra, usunąłem czat na tym ekranie. On się cały czas patrzy za to i zaraz się skapnie, że nie ma dachu. Ej, ja już siebie widziałem, ja już siebie widziałem. Okej. <laughs> Czy on nas widzi? Widzi nas. Okej. Teraz wo wokół jego dachu latajmy. Przybliżmy się może gdzieś tu. Okej. Spróbujmy wejść na jego dach po prostu. On, on nas widzi. Dobra, wchodzimy, jesteśmy w jego domku. Teraz nie ma już dokąd uciec. Dajmy mu efekt. Give, poison. Dobra, dostaje damage'a. Dajmy jeszcze tak. Vanish. Ej, on wyszedł stąd. On, <laughs> on wyszedł z tego domu. Chciał zebrać borówki, ale je rozwalił. Nie, on po prostu chciał uciec. Co jest? Dobra, wiem co. Summon, Giant. A nie, nie mogę tutaj przy przyzwać tego. Kurde. Undis? Co się tutaj dzieje? Co, co on robi? Gdzie on jest w ogóle? Aha, on tutaj. Dobra, zróbmy tak. R G remowe odcinek. Tak, bo dałem sobie tutaj y, region, żeby tutaj się żadne moby nie spawnowały na tym odcinku. Teraz dajmy tutaj Summon, Giant. Dobra. I jest, słuchajcie, praktycznie samochodzący gigant na górze nad nim. Może wiem co, może rozwalmy mu to delikatnie. Spokojnie, ja sobie zrobiłem tego kopię w międzyczasie, bo przypomniałem, że jest naprawdę dużo cięć. Co on robi? Aha, on dostaje cały czas damage'a od tego. Ej, czy on się tutaj będzie serio chował cały czas? Ma diamentowy miecz, ma pół serca. Ten gigant tam stoi, to już jest prawdziwy gigant. Ciekawe, czy spróbuję go uderzyć? Patrzcie, on, nie, on po prostu stoi jak A I, ej. On go, on go nie widzi? Ej, co jest? Może on ma tak mocnego tego blindnessa? Może tak. Dobra, mam pomysł. Wysłaliśmy tutaj kolejne T N T. Okej. On, czy o tym, on tym oberwał? Okej. Idźmy do szpitala, zobaczcie, czy po prostu napisał. O, jest, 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 jest. Tu jest fasola trzy. Fasola na razie nic nie pisze. Stoi w bezruchu. Nie, fasola, słuchajcie, on, fasola nic nie pisze. Totalnie. Po prostu normalny gigant na... O, nawalał piorunami. Gigant nawalał piorunami. Okej. Przynajmniej wiemy, że troll się udał. Tamto, y, całe ten, ja mu to naprawię, przywrócę, wiecie, komendą, a wy zostawcie łapkę w górę i piszcie, z czego kolejny troll. Najlepszy pomysł wygrywa y, screena na odcinku, więc do jutra. Yo. Są nowe moby? Co?